Tutaj Państwo do Chicago przyjechali na zaproszenie czyje?
Zaprosiło nas Koło Zakopane, głównie przez Jana Bobaka, którego znamy osobiście, i zostaliśmy zaproszeni tutaj, żeby dać koncert.
A jak Państwo odbierają życzliwość swoich widzów?
No, jest nam bardzo miło, bo ludzie naprawdę są sympatyczni, przychodzą, dziękują, że i bardzo, bardzo no, miło jesteśmy tutaj przyjęci. Dzisiaj na zabawę przyszło bardzo dużo znajomych. Miło się spotkać z ludźmi, którzy, z którymi nie widzieliśmy się bardzo długo, bo oni mieszkają tutaj, my u siebie, także że no, bardzo miło jest.
Przyjechali Państwo do Stanów na chwilę i nie tak od razu do Chicago. Może Państwo opowiedzą, jak do tego doszło.
Zostaliśmy zaproszeni przez Polską Agencję Artystyczną, przez PAGART, do wzięcia udziału w festiwalu, która od, który odbywał się w Północnej Karolinie, w Wentzville. Nazywa się ta impreza Folkmot. I tam było to takie spotkanie kultur z całego świata, zespołów. Były różne zespoły poprzez takie jak my ludowe do baletu.
Pan już podobno tutaj był wcześniej na podobnym festiwalu. Czy Państwa jeszcze pamiętają?
Znaczy byliśmy tutaj szesnaście lat temu z zespołem góralskim również, razem, byliśmy razem jako członkowie wtedy. To był zespół Bartusia Obrochty. Bardzo miło było właśnie, bo ludzie przychodzili na ulicy, pokazywali, pokazywali nam zdjęcia z tamtego okresu, wspominali to, że było bardzo miło i w ogóle bardzo byli zadowoleni i w ogóle teraz po występach przychodzili do nas, dziękowali za występ. Takie to było naprawdę bardzo sympatyczne. Amerykanie, zdarzali się Polacy, których rodzice tam jeszcze przyjechali. Było to naprawdę bardzo sympatyczne.
Z tamtej strony Wisły cyganeczka tobie, gdybym miał łódeczkę, popłynąłbym do niej. Gdybym miał łódeczkę, popłynąłbym do niej.
No, byłem w Polsce pół roku temu na święta. No i zmówiliśmy, to jest Staszek Krupa, kierownik Poloniarzy, to jest mój kolega. No i my się zmówili, no i że wyjeżdżają do North Caroliny na festiwal i wtedy, no to jak tam przyjeżdżacie, to musicie tu wpadnąć do nas. No i do tego doszło.
Na długo zaprosiliście?
A na tydzień czasu.
Czemu tak krótko?
Tyle tylko chcieli. Tyle była wiza.